TV24ReporterSky. Proszę Państwa, chciałbym Państwu dzisiaj pokazać łączkę w Dolinie Radości. Kiedyś był to teren bardzo zdewastowany. Dzisiaj jakieś dzikie pretensje wnoszą tutaj ekolodzy, którym ja do końca, proszę Państwa, jako dziennikarz nie ufam, ponieważ zdarzyło się tak, że Towarzystwo Ekologiczne, nie mówię o wszystkich, bo niektórzy na pewno szlachetną swoją misję wypełniają prawidłowo, ale były też próby naciski i szantażu na poważnych inwestorów, którzy się po prostu plecami, drodzy Państwo, odwracali. Także to, co Państwu teraz pokazuję, to jest dowód na to, że załóżmy przyszły inwestor potrafił pięknie uporządkować ten teren, a w tym momencie pretensje Towarzystwa Ekologów, no kochani, wy się trochę w głowę puknijcie, zobaczcie, przecież to jest pięknie uporządkowany teren, teren ten, który był kiedyś zdewastowany. Więc wasze ewentualne pretensje mógłbym no nie skierować, ale uznać wraz z ludźmi, którzy też się walką o czystość przyrody zajmują, za zupełnie nieuzasadnione. Kochani, zobaczcie, jak tutaj ładnie wygląda. Widzicie? Ja sobie tu spokojnie mogę spacerować, tak jak może spacerować sobie bociek, który tutaj niedaleko gdzieś nam się zaplątał. Teraz go nie widzimy, ale niech Państwo przyjrzą się, gdzie tu jest teraz dewastacja. A była dewastacja tego terenu byłego aparatczyka PZPR-owskiego, który kiedyś tym zawiadywał, z tego co się dowiedziałem. Dzisiaj nie będziemy nazwiska podawali, ale chodzi tu o byłego sekretarza Tadeusza B. O, nawet dzieci tutaj widać też sobie baraszkują. Ładnie tutaj jest, tak? Podoba ci się? Tak? Maciuś, podoba ci się? No, dziecko kiwa główką, co znaczy, że jest bezpieczny, a teren jest ładnie utrzymany. Radziłbym tym, którzy krytycznie się do tego odnoszą,
Pojawiły się ptaki.
żeby... O, zobaczmy, kochani Państwo, tu ptaki są nawet, coś niesamowitego.
Myszołów, myszołów.
To jest myszołów, jak pan profesor nam tu podpowiada.
Ale są żurawie,
Są żurawie i
czaple i bociany.
są bociany. To wszystko zapraszamy na łączkę do Doliny Radości, odnowionej, rekultywowanej. Jak powiadam, kiedyś było tu rzeczywiście, używając języka, drodzy Państwo, budowlanego, to były ruiny. A dzisiaj proszę bardzo, popatrzmy na tą kępkę drzewek, prawda? Jeszcze byłoby nam miło, gdyby nam ukazał się,
Znalazłam coś. Znalazłam coś.
Nie rób, to nie rób.
tak, żeby nam się bociek ukazał. Ale kto tutaj będzie chciał przyjść, to proszę uprzejmie, zapraszamy. Dolina Radości i nasza łączka. TV24 Reporter Sky.